Czy zastanawialiście się już nad tym, czym jest władza? Czy zastanawialiście się nad tym, co to znaczy posiadać realną władzę? O tym, czym jest władza i kto posiada realną władzę nad tym światem, traktuje ta książka. Imperium Klausa Schwaba. Jedna planeta, jedna ludzkość, jeden zarząd. To jest książka o władzy, o tym, kto ją posiada, jak ją zdobył, w jakim celu i jak ją sprawuje. Nie ma wątpliwości co do tego, że sprawowanie określonej funkcji, piastowanie określonego stanowiska nie oznacza władzy. To mogą być atrapy i za pomocą właśnie takich atrap rządzą globaliści. Globaliści opisani w tej właśnie książce. Globaliści, którzy sami pozostają w ukryciu, których nie widzimy, nie słyszymy, mimo że specjalnie się nie ukrywają, ale po prostu nie patrzymy w tę stronę, a patrzymy na teatr kukiełkowy, teatr lalek, który specjalnie dla nas reżyserują, po to, żebyśmy patrzyli nie tam, gdzie trzeba. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co robią ci, którzy sprawują władzę nad światem, jak ją sprawują, to zachęcam do lektury tej książki, którą można nabyć na stronie, w sklepie na stronie pro vita bona kropka p l. Zachęcam gorąco.